Hej, cześć, witajcie, ja jestem Aku, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko nabijać kilometry do Pokemon Go, nie wychodząc z domu. Jedyne, czego potrzebujemy, to zainstalować w sklepie Play aplikację Google Fit. Musimy ją zainstalować. Gdy już się nam zainstaluje, możemy wyszukać jeszcze raz kolejną aplikację, ale tym razem aplikację defit, która nam będzie te kilometry naliczać. Instalujemy sobie ją. Gdy nam się już zainstaluje, musimy poszukać gdzieś na pulpicie naszych aplikacji. Tutaj mamy Fit i Defit. I klikamy sobie na początku w aplikację Fit. Wybieramy swoje konto. Musimy przejść jakby samouczek tutaj. Tutaj musimy użyć lokalizacji, musimy zezwolić oczywiście. Zezwól 40 minut. Możemy sobie zapisać cele, jeśli się chce. Osiągaj cele każdego dnia, możemy pominąć. Idziemy dalej. I gotowe. I mamy tutaj, tak. I musimy wejść teraz w profil. Musimy wejść w ustawienia i sprawdzić, czy jest tutaj monitoruj aktywność. Te mapy możemy sobie wyłączyć. I resztę mamy już dobrze. Możemy sobie tutaj zmienić wzrost, ale to jest niepotrzebne. I teraz wchodzimy w aplikację defit. Musimy się zalogować. Wybieramy konto, to samo, które jesteśmy zalogowani na Ficie. I mamy tutaj, możemy sobie obejrzeć reklamę, żeby dodać sobie 250 minut. Maksymalna ilość minut to jest 600. Ustawiamy tutaj na stabilny. Maksymalnie, jako, że maksymalnie to 20 km na godzinę, mam tutaj 10 km na godzinę, także na maksa można spokojnie włączyć. I możemy kliknąć synchronizuj dane fitness. Będą co 5-15 minut synchronizowane, nawet myślę, że nawet mniej, jak sprawdzałem. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to wejść w ustawienia.
Musimy wejść jeszcze w ustawienia aplikacji. Aplikacje. Wyszukujemy sobie w aplikacjach Pokemony. Klikamy domyślną pamięć i musimy kliknąć wyczyść dane. I wszystkie dane muszą nam zostać usunięte, żebyśmy mogli się ponownie zalogować. Musimy wejść w Pokemony. To trochę potrwa, także tutaj Wam oszczędzę czekania. Musimy wypełnić tutaj swoje datę urodzenia. Ja nie będę Wam tego pokazywać. Gdy wpisaliśmy już swoją datę urodzenia, wpiszemy Returning Player i jeśli musimy się zalogować, ja akurat będę się logować przez Google'a. Trzeba zezwolić. I to samo konto, na którym jesteśmy zalogowani na Google Ficie i Deficie. Teraz nam się będą się nam włączać Pokemony. Ładuje, to nawet to długo trwa czasami nawet. Jak już się załadują Pokemony, trzeba zezwolić na wszystko, bo od początku jakbyśmy się logowali na samego Pokemony, same Pokemony byśmy od początku jakby pierwszy raz włączali. I się wszystko zapisało. I teraz musimy wejść w Pokemona, w ustawienia i zaznaczyć opcję Adventure Sync. I Turn it on i OK. I w zasadzie już wszystko nam powinno się dobrze działać. I musi być wyłączony battery server na Pokemonach, jak zarówno na swoim telefonie, bo inaczej nie będzie działać. To był mój największy problem. I możemy zobaczyć, że przez ten czas 97 km przeszedłem już. I przez jeden dzień. Także bardzo spoko, mi się wydaje. Myślę, że <laughs> i jeszcze Great Friendsy mam. Fajnie. No, sposób jest całkiem legitny. Nie wiem, czy można dostać za niego bana. To jest super sposób na jajka, na wykluwanie jajek. Możemy sobie włożyć 5-kilometrowe jajko i możemy spodziewać się, że po około pół godzinie, jak wejdziemy w Pokemony, będzie nam działać, będzie już otworzone. I jedna jeszcze ważna rzecz, żeby to nam działało, muszą być wyłączone Pokemony. Czyli musimy wyjść z aplikacji, wszystkiego i dopiero teraz nam jakby zaczyna to działać. Bo tak jak jest włączony, to Pokemony działają na lokalizacji i widzą, że ty się w ogóle nie ruszasz. No i to musi być wyłączone Pokemony. I jeśli chcemy, żeby były więcej czasu nam się to robiło, jak mówiłem, 600 minut to jest maksymalnie, czyli 10 godzin. No i to musimy reklamy oglądać, żeby więcej czasu było. Ja byłem Aku, a w dzisiejszym odcinku pokazałem wam, jak szybko wbijać kilometry. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, o czym ma być kolejny film. No, to ja się z wami żegnam. Cześć!